Tyłek za przeproszeniem.
Oska świnio ty! Durniu stary!
TVP Info pani mózg wyprało. Pani i pani podobnym. I to dzięki wam między innymi.
A panu TVN, a panu TVN wymieszał, że masz
Pani nikogo nie ma. Jarosław, Jarosław, tak? Chyba się niedobrze robi, jak się słucha tego pierdół, co pani opowiada. Dostanie pani trzynastkę, na ile pani to starszy? Bochenę chleba i czapkę śliwek, tak? Pani zobaczy, co się dzieje. Ten TVP Info pani mózg wyprało. Pani i pani podobnym. I to dzięki wam między innymi.
A panu TVN, a panu TVN wymieszał, że masz rumowisko w głowie, człowieku.
Jarosław, Jarosław, tak? Tak, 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 tak. Ludzie, opamiętajcie się.
Człowieku, to widać, co
Co wy robicie? Ślepi jesteście, głusi?
Zgredek, ty się opamiętaj!
należało się do płatnych zdrajców pachołków Rosji?
Zgredek!
Daj pan spokój.
Nie, no nie, oni są niereformowalni ludzie, naprawdę.
To są niereformowani.
Tak macie przez tą szczujnię wyprane mózgi.
Oni tak wyprali, że już nie ma więcej.
Przez tego kto ma wyprane, człowieku?
PO, tak?
Kto ma wyprane?
Niech pan jakieś argumenty powie chociaż, bo najlepsze to są argumenty w dyskusji.
To człowieku, no to powiedz jakieś argumenty.
Ile pieniędzy zmarnowaliście? Co, przekop dla kajaków? Za taki hajs? Ludzie, ludzie.
Jakie kajaki? Jakie kajaki?
No, Mierzeja Wiślana, tam widziałem, 3 pancerniki ostatnio pływały, wie pan?
Strasznie nie lubię, jak
Lotnisko, na którym kurwa nikogo nie ma. W Baranowie koty się pasą, kurwa krowy.
bo to synu.
Czwarty rok facet bierze po 50 tysięcy miesięcznie z moich pieniędzy i z pana, no.
Jeden nie
Nie taki stary, na młodszy jestem od pani na szczęście. Ale mam mózg, wie pani, a nie papkę. <laughs> Proszę, to jest właśnie elektorat PiSu. Pani niech lepiej na wybory nie idzie, bo tylko przez panią będą takie problemy.
zjeżdżaj tam na wieś do siebie.
No akurat niestety przykro mi, ale z miasta pochodzę, całe życie w mieście mieszkałem.
Wszystkie wiejskie świnie jesteście.
Pana, co pan mówi o PiSie?
Dobra, nie, ciach bajera, ja już nie mogę słuchać tych waszych mądrości.
Ja, zaraz, momencik. Ja
Nie, no wie panowie, spokojnie, możemy...
16.
Panowie, spokojnie, możemy na argumenty. Siła argumentu, nie argument siły, tak?
Ale wie pan co, ja jestem spokojny, tu
Spokojnie, panowie.
tylko mogę chwilę, bo ja już teraz odchodzę.
proszę zobaczyć, starsi ludzie, aż wstyd, że ta pani takich słów używa, tak?
Tak. Bo on to głupoty gada. Chodzi o to, że tak.
Ale czemu głupoty? Każdy ma swoje argumenty.
Przechodziłem na emeryturę, miałem 4000 zł, 4 groszami. A teraz wie pan ile mam? Prawie 8.
Ale widzi pan, mówi się tutaj, że wyższe są zarobki, ale jednak w sklepach więcej się.
No i co z tego w sklepach? Co to jest? To takie podwyżki duże są?
Ale opowiada takie bzdury, 4000, a teraz 8.
Podwyżki, proszę pan, pan do sklepu. Pan do sklepu nie chodzi, proszę pana, pan nie kupuje? Komu pan może opowiadać takie bzdury, tak? 100% emerytura 8 tysięcy, ludzie, no dajcie spokój, niech pan przestanie jarać zielsko.
Gdzie? Jaka emerytura?
Wódki zacznie pić jak człowiek.
Proszę pana, ja panu coś powiem. Moja babcia 102 lata miała, stara kombatantka wojenna. Wie pan, mieszkanie dostała jako kombatantka.
4000 przez 8. A teraz 8 przez tyle lat.
Nie, hitlerowcy nie mogli jej uznać,
Jarosław mu dał. PiS mu dał, PO mu zabrało.
Swojej kieszeni.
że jest Polką, bo dobrze znała niemiecki i miała Lewenkarten.
Młodym pozabierał.
To pani nie przetłumaczy takim ludziom.
I ja panu coś powiem.
Nie da się.
Jest jedna reguła, że miała dokładnie 970
Ty tu się marnujesz. Do rządu tam, do Tuska.
Ale są mądrzejsi ode mnie po podstawówkach zaocznych,
zł kombatantskiej emerytury.
Rudzielca ze
co
Teraz
świńskimi oczami.
należą do partii, tej
tak.
Ze świńskimi oczami
jedynej słusznej, tej jedynej słusznej.
A druga sprawa, ja panu coś powiem, 12 lat zakładów ursusowskich, za 3,50 na godzinę wolałem pracować.
rudzielca. Wredne świńskie oczy. Zobacz, jakie ma mordę rudzielec. By se pomalował.
I wiedziałem, że na wczasy jak jechałem, to cała rodzina ze mną jechała. A teraz co?
No chciałem zapytać,
Za każdego trzeba płacić. Co?
co pan tutaj się nie...
Po co ta pani ma iść?
Widzę, że się nie zgadza pan.
Proszę pana, nie lubię, jak ktoś rozdaje moje i pańskie i pana kolegi, nasze wspólne pieniądze na nierobów, którzy w życiu do pracy nie pójdą.
Po co? Do apteki? Marmolady?
Ja jestem za tym, żeby ubogim pomagać. Jak najbardziej. Jeżeli młodzież w wieku lat dwudziestu kilku czy 30 się żadną pracą nie skalała, skoro państwo utrzymuje, czyli państwo, czyli my, bo rząd swoich pieniędzy wiadomo nie ma, tak? I teraz słyszę wczoraj, jak wielki, wielki wódz, pan prezes, który w sumie tak mówiąc szczerze w rządzie, to on żadnego stanowiska nie ma. I on powiedział, że nie będzie 500, będzie 800. Chwileczkę, ja mogę powiedzieć sobie, też pójdę do Sejmu, powiem, nie będzie 800, będzie 1000, tylko na mnie głosujcie i na moją partię. Ten człowiek nie ma żadnego etatu, jest de facto on jest niczym, ale wszyscy mu w tyłek za przeproszeniem.
Peowska świnio, ty.
Brawo, brawo, gratuluję.
Świnio peowska.
Siwe włosy pani ma, nie wstyd pani tak mówić.
Ty, peowska świnio.
Ja nie należę do PO, proszę, ja do żadnej partii nie należę.
A do kogo?
Mam rozum i...
Putina. Putin przyjdzie z Tuskiem i ci da. Będziesz miał
No pani, niech pani idzie do prezesa, pani da, prezes, będzie pani miała na dwa bochonki chleba, a nie na jeden.
Ty chamie jeden, ja 45 lat pracowałam, ty durniu stary.
Niech mi pani nie obliży, ja pani nie obliżę, proszę panią, tak? Mnie rodzice nauczyli szacunku dla siwych włosów, ale jak pani słucham, to zaczynam się zastanawiać, czy dobrze robię.
I mam na chleb. I mam na chleb, a nie tak świnio obrzydła.
No widzi pani, to jest właśnie elektorat PiSu, tylko wyzwiska, zero argumentów. Tym walczą.
Proszę pana, bo to taki jest elektorat, niedokształcony, nieznający, nie umiejący czytać, nie posługuje się internetem w żadnym wypadku.
Tak, dokładnie. Zgadza się. Nie. Tylko mają TVP PiS i nic więcej.
To jest jedyny wróg.
I tam ich mózgi piorą. Nie chcę mówić, co się dzieje w kraju.
To jest jedyny wróg.
Pan widzi doskonale, co się dzieje, tak? Ile pieniędzy publicznych jest zmarnowane, a najgorsze jest, wie pan co, bezkarność. To jak w Misiu, nie wiem, czy pan oglądał. Nie mamy pańskiego płaszcza i co nam pan zrobi? Zawłaszczona prokuratura, policja, która pilnuje domku na Żeromskiego.
Bije kobiety tylko dlatego, że tego. A jednak ubowiec to jest ubowiec, proszę pana. Niestety zrobił komunę w Polsce i rozdaje pieniądze, nasze pieniądze, bo kradnie mnie z podatku, I oni mówią, że państwo dało.
Tak. Nasze pieniądze, tak.
Państwo to nic nie da, bo państwo nie ma pieniędzy.
Państwo nie da, państwo my dajemy, <laughs> tak, dokładnie.
Jak my nie damy podatków, to nie ma pieniędzy.
Ale to wie pan, to dzieci z podstawówki rozumieją takie rzeczy.
Ale panowie, to ja właśnie chciałem zapytać, no bo tutaj tak się mówi, ale panowie...
Bo dzieci z podstawówki nie, bo Czarnek już, wie pan, robi wszystko, żeby...
Nie, moje dziecko, no nie do podstawówki, do liceum chodzi, ale ma już jasność umysłu, tak?
A, to chyba... A, no to już wie.
Ale
Syn jest
Tak, tak.
jak widzą panowie,
dorosły.
Już tak.
społeczeństwo podzielone i tutaj część mówi, że absolutnie, że jest dobrze. No i z czego to wynika w takim razie?
Nie, nie jest dobrze. Proszę pana, jest coraz gorzej i będzie jeszcze gorzej, tak?
Nie jest, jeszcze gorzej będzie, bo jesteśmy coraz więcej...
Pan się przejdzie na bazarek i zobaczy, ile co kosztuje.
Ale po co daleko szukać?
A niektórzy mówią, że drożyzny nie ma. Ja tutaj pytałem, jedna pani powiedziała, że nie ma drożyzny.
Tak? Nie ma drożyzny? No to chyba, że ona miliony ma w kieszeni.
No jak babcia je jeden kartofel i kromkę chleba dziennie, bo więcej nie musi, to jej problem.
Wie pan co? Przyjdźcie tutaj o 17 albo 18. Tutaj ludzie, którzy handlują, zostawiają na przykład mandarynki, pomarańcze takie popsute, jabłka i tak dalej.
Tak.
I zobaczcie, jak tu przychodzą ludzie i wybierają to, bo to co?
No i pan nie narzeka, że tak w Polsce jest źle.
O, następni.
Jest bardzo dobrze. Oho, oho, dobra, nie.
Bardzo dobrze jest, bardzo dobrze.
Czternastki w życiu dziadek.
Idę, idę, bo zwymiotuję za chwilę, jak słyszę takich ludzi po prostu.
Czternastki, ty czternastki, oby z głodu zdechł. Tak, tak, nie, my od Ubeka mamy, od Ubeka tą czternastkę.
Ubecką. Ja jestem ubekiem, tak. Wie pan co? Każdy jeden, bo tam nieraz na fejsie się wypowiem, od razu jestem komuchem, ubekiem, esbekiem, nie wiem kim jeszcze.
Tak, komuchem, tak.
Nie wiem kim jeszcze, bo nie mam takich poglądów jak oni.
No tak jest, no. No ale Ubeka nie widzę u siebie.
Nie, a pan Piotrowicz kim był?
Ubeka nie widzę.
Kim był w stanie wojennym? Pani Pawło, pani, no nie, nawet nie pani.
No jak to? No przecież ratował ludzi z Solidarności.
Dokładnie. A teraz? W pierwszej ławce wszyscy siedzą, leżą krzyżem ludzie.
No, no.
Jak można rozdawać publiczne pieniądze na panu Rydzykowi?
Za nim.
No to jest chore moje.
No przecież robił centralne ogrzewanie w Toruniu.
Ja sobie na przykład nie życzę. Tak.
No i cicho sza.
A ten Brudziński, kto mu za jakie pieniądze sobie mieszkanie wynajmował?
Geotermia padła na morze.
Wie pan, takich afer jest mnóstwo. Pan o tym doskonale wie, nie będę ich przytaczał teraz, bo wszyscy wiemy. I co dalej? Co dalej z tym? Kompletnie nic. Bo z tym nic nie możemy zrobić, ponieważ prokuratura sprawą się nie zajmie, tak? Bo na czele prokuratury stoi pan minister Zerro, tak? Przez 3R nawet. Dobrze, nie, tak.
Ostatnie pytanie mam tylko. Ponieważ na ten rok kancelaria premiera zaplanowała na swoje wydatki 1,5 miliarda złotych. No i chciałem zapytać, bo niektórzy mówią, że w sam raz, że tyle musi być. No a co pan uważa?
Proszę pana, no ja czytałem, ja wie pan, ja nie znam, nie wiem, ja mam tylko wieści też z internetu, jakie były wydatki, babcia dalej swoje, jakie były wydatki za poprzednich rządów, jakie są teraz. Chyba dwa razy, o 100% chyba poszły w górę, tak?
Znaczy, jeżeli chodzi o kancelarię premiera, to 12 razy więcej niż...
12 razy, no to sam pan sobie odpowiedział, tak? Ja nie wiem, jakoś wtedy mogli przeżyć, ja rozumiem, że jest drożej, no ale 12 razy. No to trochę jest jednak, tak?
Po co? Wie pani, wystarczy, że jest się, można mieć podstawówkę skończoną zaocznie, ale jak się ma dobre kiepełkę, czyli szwagra, wujka, teścia w PiSie, jest się PiS-em, głośno się krzyczy Jarosław, Jarosław, wszystko masz. Widzi pan, no jak można wozić ludzi autokarem z miasta no miasto, ludzie, to Korea się kłania. A już o tej szczujni w telewizji to już nie powiem, bo tylko brzydkie słowa mi się cisną na usta, tak?